Według mnie to jest jeden z najważniejszych meczów prawdopodobnie polskiej sceny, bo wygrywając go będziemy mieli top 2 czy tam top 1, ale również FMS będzie miało top 2 zagwarantowane prawie że, jak wygrałem na Back to the Game, to raczej tak się stanie. Spamuję solo queue, żeby tylko kurde rozgromić tych naszych przeciwników z ITN.
Nawet jeśli nie mają jeszcze porażki, to jest bardzo mały sample size. W sensie to nie było naprawdę dużo okazji, żeby przegrać. Najlepszą okazję właśnie, żeby przegrać, mają w meczu na nas, więc jakoś damy radę.
Loty nie ma flasza, trzeba będzie w niego wchodzić.
Oj, i teraz wchodzi Kozi na Lotena! Ten zostanie wybuchnięty! Ostatecznie drużyna czerwona też zgarnia smoka, zgarniają kile i być może Kozi to wszystko jeszcze przeżyje. Z triple killem tę walkę zakończy.
Triple.
Ja najbardziej czuję rywalizację na przykład z Frajgo niż z Kozim. Z Kozim też mam tą przeszłość, że w poprzednim roku graliśmy dużo ważnych best of 5 na siebie i tak dalej. Jak gram na Frajgo, to chcę wygrać bardzo. Jak gram na Koziego, to może nie czuję, że Kozi jest aż tak dobry, jak to, nie wiem, casterzy czy ludzie próbują to, że tak powiem, narrację tworzyć.
Agresiva się poczuł, ale Kozi zdodżował nożyczki.
Do przodu. Ole Kozi, czyściutko ten duel, Agresiva nie miał nic do gadania.
W tym roku mam wrażenie, że to zależy od tego, którą nogą Melonik wstanie akurat w dany dzień. Rok temu, jak graliśmy Back to the Game na Z10, jak ja byłem w Back to the Game, to na Melonika się totalnie nie dało grać, nie? A w tym roku nie wiem, czy Melonikowi się troszeczkę odechciało, bardzo niekonsistent gra. Z jego drużynami i jego performancem czasami indywidualnym ciężko było i czasami jest bardzo łatwo, a czasami widzę jakby tego Melonika z przeszłości.
Życia Haseko. Czy będzie w stanie tutaj Melonik coś zrobić? Jackroll podbity, Synchron! Ależ to jest inicjacja! Jeszcze pojawia się Melonik! Melonik z trzyosobowym podbiciem! Zubak na backline nie znajdzie sukcesu!
Kozy to jest taki typowy top laner FRL, co tam gra po prostu metą, gra raczej stabilnie, jakoś nie próbuje, że tak powiem, robić jakichś crazy playów. No jest po prostu takim typowym graczem z topa 0. Nie pokazał według mnie jakiegoś unikalnego potencjału, że na przykład o, jak LEC Scout patrzy na niego, to coś się wyróżnia. Według mnie no nie wyróżnia się na razie niczym.
Ja już się tyle nauczyłem na przestrzeni tego roku, że nawet na tego najlepszego Melonika, no to jestem w stanie go zgapować.
To będzie fajny sprawdzian przed playoffami. Sam jestem ciekaw, jak to spotkanie, że tak powiem, się potoczy.
Powodzenia bardziej się przeciwnikom przyda.